Cześć, witam Was bardzo serdecznie już w drugim poradniku. Dzisiaj nauczymy się, jak robić crafting table, które jest konieczne do dalszej gry. Uwaga, patrzcie uważnie, wybieramy graj w wybranym świecie. Gdy już wejdziemy do gry, musimy znaleźć sobie drzewo, które nam się podoba. Podchodząc do niego, rozglądamy się obok, czy nie ma jakichś potworów, które mogłyby nas zabić. No a gdy sytuacja jest opanowana, naciskamy lewym przyciskiem myszy na pień drzewa. I oto zaczyna się. Uwaga, stopień pierwszy gotowy. Teraz naciskamy klawisz E. Przenosimy nasze wydobyte drzewo w to miejsce. No i uzyskujemy 4 deski. Następnie zabieramy je i prawym przyciskiem robimy dokładnie to, co na filmiku. I oto jest stół rzemieślniczy. Teraz odejdźmy sobie troszkę dalej od tego syfu całego do krów. Proszę bardzo, prawy przycisk. I jest, voila. Dziękuję. Żegnam się z wami i zapraszam do kolejnych poradników.